Cześć, z tej strony Claoodia. Tym razem chcę pokazać, w jaki sposób ozdabiam herbaciarkę za pomocą dekupażu. Do tego będę potrzebować drewniane pudełko, serwetkę, zwykłe pędzle i pędzle gąbkowe, klej do dekupażu, lakier akrylowy, papier do pieczenia, papier ścierny, farby akrylowe, bejce do drewna i żelazko. Zaczynam od wygładzenia i wyszlifowania pudełka za pomocą papieru ściernego. Dół pudełka maluję bejcą rustykalną do drewna, a górę zabezpieczam papierem przed poplamieniem. Kiedy dolna część wyschnie, górę maluję białą farbą akrylową. Ozdabianie góry zaczynam od wewnętrznej części pudełka. Całość smaruję klejem do dekupażu i czekam, aż wyschnie. Serwetkę rozdzielam i tylko nadrukowaną warstwę przykładam do pudełka. Przykładam papier do pieczenia i przeprasowywuję żelazkiem. Takim sposobem serwetka przykleiła się bez żadnych zmarszczeń. W identyczny sposób postępuję z górą wieczka. Zaczynam od posmarowania całości klejem i czekam, aż wyschnie. Rozdzielam serwetkę i przykładam do wieczka. Następnie przykładam papier do pieczenia i przeprasowywuję żelazkiem. Zbędne brzegi serwetki usuwam za pomocą papieru ściernego.
Wieczko jest prawie gotowe, pozostaje teraz ozdobić brzegi za pomocą farby akrylowej. Herbaciarka jest już prawie gotowa. Pozostaje jedynie polakierowanie bezbarwnym lakierem akrylowym do drewna. Na moim kanale znajdziecie więcej ciekawych filmików. Zapraszam do oglądania.